Oni nie mają poczucia, że władza jest czymś moralnym, czy podlegającym kategoriom moralnym, czyli że władcę można rozliczyć.
Nie, nie, nie. Pani Maja Wolny nie mówiła o władzy kazimierskiej, tylko mówiła o władzy w Rosji. Natomiast każda władza ma to do siebie, władza absolutna, że jest poza kontrolą i nie liczy się z suwerenem. Dzień dobry Państwu, zapraszam Państwa na komentarz. Kontynuując wątek, który zapoczątkowała Pani w swoim wywiadzie o Rosji pani Maja Wolny, chcę od siebie dodać, że różnica między Rosją a Polską jest taka, że tam jest absolutnie dyktatura, są zabójstwa polityczne. U nas w kraju, dzięki Bogu, na razie nie ma tego, przynajmniej nie tak jaskrawie, chociaż zamordyzm jest totalny, aresztowani są ludzie, zamykani za nic, także tu niewiele się różni. W Kazimierzu nie ma burmistrz takiej możliwości, żeby na telefon zamykał ludzi, ale te środowisko przez lata <clears throat> zasypywało Janusza Kowalskiego tak zwanymi slapami, pozwami z każdej strony. To trwa nadal. Na biegu mam chyba z 5 spraw. Oczywiście odwdzięczając się też złożyłem 32 prywatne akty oskarżenia. Kolejne się przygotowywują. Trochę czasu to trwa. Będziecie Państwo o tym w stosownym czasie informowani. <clears throat> Ale dość tego. Burmistrz Artur Pomianowski poinformował na Facebooku, ja oczywiście nie mam dostępu, jak już mówiłem wielokrotnie, do jego Facebooka, że żegna się z wiceburmistrzem Bartłomiejem Godlewskim. To jest oczywiście nowość, ponieważ jak odchodził poprzedni wiceburmistrz, pan Dariusz Wróbel, to gdzieś w mediach ukazała się taka zajawka, że wyczerpała się formuła współpracy. Burmistrz Artur Pomianowski, który jest namiestnikiem lokalnej sitwy, miał wiele korzyści z pana wiceburmistrza Godlewskiego. O tym będzie na pewno nie raz, jeszcze nie jeden komentarz. Chcę Państwu tylko powiedzieć, że z wzajemnością pan burmistrz otrzymał profity, wiceburmistrz otrzymał profity, ma pod dom drogę, zabiera się pieniądze skądś tam, przeznacza się na konkretne działania w interesie tych osób, którzy są najbardziej doceniani przez burmistrza, najbardziej aktywni, ważni. I tak pani Magda Grabczak i pan Mirosław Opoka załatwili drogę do sadów, inni czekają w kolejce i nie doczekają się na pewno za tej władzy. Wracając do drogi, byłem na zaproszenie mieszkańca Okala, zrobiłem relację fotograficzną, były nawet rozmowy z pewnym mieszkańcem, nie będę tego komentował, trochę komentator 13 piętro o tym mówił. Ja dzisiaj odniosę się do jednej, w zasadzie dwóch rzeczy, które są bardzo istotne. Zakończyła się inwestycja na ulicy kończy się na ulicy Podzamcze. No, zdecydowanie poprawili jakość wykonania tej drogi. Zobaczymy, jak to się sprawdzi po kilku zimach. No ja mam już utarte podejście do tej formy wykonawstwa, do tej technologii. Ona jest po prostu nieakceptowalna, nie sprawdzi się. W następnych latach będziemy mieć z tym problem. Proszę Państwa, nie zamieszczę filmików, którzy mi przysłaliście. Tak jak już mówiłem wcześniej, <clears throat> pewne filmy mają to do siebie, że są bardzo łatwe do zidentyfikowania właściciela tego filmu. Ja nie narażę Państwa na konsekwencje, ale tak się stało, że w tej konwencji szedłem i zauważyłem rzecz następującą. Na rynku stoi absolutnie w miejscu niedozwolonym jeden z meleksów, przejeżdża policja, nie reaguje. To jest pokłosie tej współpracy między burmistrzem a policją państwową, gdzie za pieniądze samorządowe, czyli mieszkańców, policja otrzymuje pieniądze i w zamian za to przymyka oko na wykroczenia, ale nie tylko. O tym będę mówił dziś, tylko skupię się, proszę Państwa, na tym fragmencie. Oto jest ten filmik.
Także proszę Państwa, tak to wygląda. Nie to, żebym się czepiał, ale w przypadku, kiedy stanąłby gdzieś tam samochód człowieka, który by na sekundę wszedł do sklepu, tam już by nie było litości. Moment i jest co najmniej wylegitymowany. Nie mówię, że jakieś tu nadzwyczajne represje są ze strony, bo policjanci zdają sobie sprawę z tego, co się dzieje. Rozmawiałem niejednokrotnie. Mi w sumie szkoda. No. Ktoś mi kiedyś zadał pytanie, co ja bym zrobił w tej sprawie. Ja jak komendant łamał prawo, to się postawiłem. I tyle na ten temat. Na pewno nie akceptowałbym takiej sytuacji. Co więcej, zachęcam Państwa do obejrzenia filmu, który dziś również zamieszczam, a dotyczy interpelacji radnego Rybczyńskiego, który zgłosił ją na ostatniej czwartej sesji Rady Miejskiej. Jak zareagował burmistrz Pomianowski, macie to wszystko w jednym kawałku, możecie zobaczyć Państwo i porównać z tymi interpelacjami radnych. No, to nie są interpelacje, jakieś tam zdawkowe pytania wolnej. Reszta radnych śpi, poza panią Zgierską, dalej zwana konkretną. No niestety sama sobie to wybrała. Taką ksywkę. I zobaczymy, jakie będą dalsze konsekwencje z tym podmiotem. Czy dalej będą prześladowania, bo no, ja będę się temu przyglądał. I proszę Państwa, tak jak niektórzy komentatorzy zauważają, władza nie działa, Rada Miejska nie działa. To jest po prostu atrapa. Rada Miejska czyli władza stanowiąca, organ stanowiący i władza wykonawcza to jest jeden organizm. Totalnie to się zamazało, to jest po prostu profanacja samorządności, profanacja samorządu i kompromitacja przy akceptacji społeczeństwa. Dlaczego? Dlatego, że ludzie nie mają siły. I powtórzyłem, to nie jest ostatnie słowo. Burmistrz, kiedy ma do dyspozycji 60 milionów złotych i prawo stosuje w sposób instrumentalny, nagina go, naciąga jak tylko może, może osiągnąć naprawdę wszystko. I wracając jeszcze do tego wstępu, który był, powiem tyle, no, Nie ma potrzeby w Polsce do posuwania się do zabójstw, tak jak to ma miejsce w Rosji politycznych, ale tak jak już mówiłem, są aresztowania. W naszym przypadku, w przypadku Kazimierza, Pomianowski niszczy rodziny, tak, totalnie niszczy. Między innymi moją usiłował, w części mu się to udało. Trwa proces, w tym miesiącu się chyba zakończy. Będę o tym mówił, gdzie oskarżył mnie, wykorzystując moją córkę jako narzędzie, żeby uderzyć we mnie, że okradł mnie z mojej spraw nabytych, tak, burmistrz Artur Pomianowski okradł mnie z praw nabytych, zmieniając zapisy w planie, nie uwzględniając mojego uwagi do planu, też stosując instrumentalnie prawo. A kiedy się zwróciłem z wnioskiem, żeby mi przywrócił zapisy albo wypłacił odszkodowanie za szkodę planistyczną, zainicjowałem ten proces przy usłużnej prokuratury skierowali oskarżenie, że chciałem dokonać oszustwa na rzecz gminy. No coś nieprawdopodobnego, no ale proszę Państwa, no macie, wiecie co się dzieje, przeszukania u mnie póki co nie było. O tym będę mówił. Będę mówił też w tym tygodniu, już we wtorek, o zakończonym procesie, gdzie przeciwko Godlewskiemu, który podszywając się pode mnie, wystosował do Warszawy, do GIOŚ-u pismo na jednego z mieszkańców. Ja to szczegółowo mówię. Prokuratura przedstawiła Godlewskiemu zarzut, wiceburmistrzowi, potem to umorzyła. Będę o tym szczegółowo mówił i ja się oczywiście na to zażaliłem i opowiem Państwu, jak podszedł do tego sąd i dlaczego to jest tak ważne i dlaczego pan burmistrz Godlewski czuje się bezkarny. Na dziś tyle. Zapraszam Państwa do komentowania i do obejrzenia tych materiałów, które również dzisiaj zamieszczam z ostatniej sesji.